Parlamentarny Konfederacja.
Dziękuję bardzo, pani marszałek, Wysoka Izbo, panie ministrze. Jest debata, są pytania. Pytanie pierwsze. Czy pan myśli, że postulowane przez pana propozycje zmian ustawowych i konstytucyjnych znajdą poparcie większości w tym Sejmie i czy uważa pan, że cokolwiek z tego, co pan położył na stole w chwili obecnej, ma szansę podpisać pan prezydent? Myślę, że nie, ale jestem ciekaw pańskiej opinii. I drugie pytanie. Ile takich spraw, w których sądy w chwili obecnej, przywołując postanowienie o zabezpieczeniu Trybunału Konstytucyjnego dotyczących między innymi przedłużania aresztów dla bandytów, stosowania podsłuchów, ile takich spraw jest w chwili obecnej w sądach, o ilu pan wie i czy pan to w ogóle monitoruje? Kiedy będą skutki tego całego chaosu, ponieważ wtedy będzie dużo poważniejsza debata na temat wotum nieufności dla pana niż była 2 tygodnie temu. Dziękuję.